Top drawer.
Well, thanks. Much obliged.
Wielkie dzięki.
Now, I'm sure you've heard of gunplay.
Pewnie słyszeliście o bawieniu się bronią.
Well, I'm here to tell you there's no such thing.
Nie ma czegoś takiego. Broń to poważna sprawa.
Guns are serious. Now, is there anybody here who thinks they understand gun safety?
Czy ktoś tu wie, jakie są zasady bezpieczeństwa?
Well, how about you?
Why, certainly I do.
Może ty?
Then pick one up.
Tak, wiem. Wybierz sobie coś.
Right.
Dobrze?
Okay, yeah.
No!
Nie.
Oh! Ah! Oh, what did you do that for?
Dlaczego to zrobiłeś?
You were pointing that thing straight at your buddies.
Celowałeś prosto w kolegów. Co z tobą?
What's the matter with you, partner? Were you born yesterday?
Nigdy nie celuj z miotacza pary do nikogo z wyjątkiem złych outriderów kosmosu, którzy powinni być wysłani do swojego wymiaru.
Don't ever, ever point a vapor blaster at anybody unless it's an evil outrider who needs to be sent back to his own dimension.
Takie jest credo gwiezdnych szeryfów.
That's the Star Sheriff's creed.
Oh, come on. What's the big deal?
Po co tyle krzyku?
We used to have guns around my house.
W domu była broń.
So you think you're an expert?
Masz się za eksperta?
Boy, are you dumb.
Ale z ciebie głupek.
But what if a vapor blaster's not loaded?
Jeśli paroblaster nie jest
You don't have to worry about it then, do you?
Yeah, this one's empty.
naładowany, to nie ma o co się martwić, prawda?
Here, I'll show you.
Ten jest pusty, pokażę ci.
Sorry.
Przepraszam.
Sorry isn't good enough when you're dealing with shooting irons.
Przepraszam, nie wystarczy.
It's not a game, you understand?
Strzelanie to nie zabawa. Miałeś rację.
You're right, Colt.
I usually am.
Zwykle ją mam.
Now, when you handle a vapor blaster, always point it down and away.
Zawsze kierujcie miotacz pary do dołu i z dala od siebie.
Keep it empty when it's not being used. And make sure it's locked up in a safe place.
Rozładujcie go, kiedy jest nieużywany i zamykajcie go w bezpiecznym miejscu.
If you're not trained to use a vapor blaster, don't touch one, ever.
Jeśli nie zostaliście przeszkoleni, nie dotykajcie go nigdy.
These puppies aren't toys. They're dangerous, you hear me?
Te maleństwa są niebezpieczne.
No matter how good he gets, a Star Sheriff always follows safety rules.
Niezależnie od tego, jaki jest dobry gwiezdny szeryf, zawsze przestrzega zasad bezpieczeństwa.
All right, start the demonstration.
Zaczynam pokaz.
Saber Rider!
Yes, Commander.
Jeźdźcu, słucham.
There's a ground transport under attack.
Zaatakowano nasz transport. Są w kanionie Czerwonej Rzeki.
They're pinned down near Red River Canyon, the whole wagon train.
Wszystkie wozy.
Well,
To muzyka dla naszych uszu.
Sounds like our cue to rock and roll, eh, Top Sword?
Co, srebrna szablo?
Yes, quite. Let's saddle up and do some Star Sheriff trailblazing.
Tak jakby. Siodłajmy konie i czyśćmy szlak.
Hey, I'm going too.
Też jadę.
Uważaj na miotacze.
Someone's coming.
Ktoś jedzie.
Uh, Star Sheriff.
Gwiezdni szeryfowie. Naprzód!
You, you're a star sheriff.
Gwiezdny szeryf.
I give.
Już ja ci dam.
I give you two seconds to hightail it out of here, hombre.
A ja daję ci dwie sekundy na ucieczkę.
I'm going! I'm going!
Uciekam.
Just like they say, Bud, don't go away mad, just go away.
Nie wściekaj się, tylko odejdź.
Back off, boys. You Tin Stars better vamoose if you want your lady friend cut loose.
Wycofajcie się, spadajcie, chłopcy, bo ona na zawsze zostanie w mocy.
April, I gotta save her.
Muszę uratować April.
You can't win. You're all roped in, and your time's running thin.
Jesteś przegrana, mocno związana i ładnie pokonana.
Talks cheap.
Gadaj zdrów.
Talking's done.
Głupie gadanie.
I'll save you.
Uratuję ją.
Saber Rider!
Jeździec Srebrnej Szabli.
Saber Rider beat me to it.
Jeździec był szybszy.
I think you've got a talent for timing, Saber.
Zdążyłeś w samą porę.
Thanks, April.
Dziękuję.
Do you want to take it from here?
Poradzisz sobie?
Definitely.
Pewnie.
Jessie, stay back. This guy's dangerous.
Jessie, wycofaj się.
I don't want you to get hurt.
On jest niebezpieczny.
What does she think I am, a little boy?
Uważa mnie za dzidziusia?
Here, April.
Łap, April.
You got a blaster, but I can run faster.
Wolę nie czekać i szybko uciekać.
Wait a minute.
Moment.
Jesse?
Jesse?
Why is he so upset?
Co z nim?
'Cause he's sick.
Jest chory z miłości.
Love sick.
Wpadłaś mu w oko.
He's got eyes for you, April.
Cadets, cavalry commanders, friends, we are here tonight to celebrate with our guests, Saber Rider and the Star Sheriff.
Kadeci, komendanci, przyjaciele. Zebraliśmy się na tej uroczystości, by uhonorować naszych gości, jeźdźca Srebrnej Szabli i jego gwiezdnych szeryfów.
Come up and join me. I am presenting you with these stars, which are symbols of the frontier spirit.
Wejdźcie tu, wręczam wam te gwiazdy, które są symbolem ducha osadników.
A spirit of generosity, courage, and hope.
To symbol wielkoduszności, odwagi i nadziei.
I gotta find a way to make her mine.
Muszę znaleźć sposób, by ją zdobyć.
It's nice to be with real friends.
Miło być wśród przyjaciół.
Quite right, April.
Masz rację.
When all is said and done, true friendship is what it's all about, out here on our new frontier.
W końcu zawsze chodzi o prawdziwą przyjaźń, zwłaszcza tutaj, na nowym terytorium. Wersja polska Tele pięć. Tekst Barbara Włodarek. Czytał Henryk Pijanowski.
Your destiny will lead you to where the people need you. Though danger may have found you, you have your friends around you now. Saber Rider and the Star Sheriff. Saber Rider and the Star Sheriff in the sky.